<clears throat> Sobota. Dzień dobry. Dzisiaj jest taki cudny fragment, który nam pokazuje różnicę między chrześcijaństwem a religią. Już wczoraj trochę o tym mówiłem. Kiedy pamiętacie, mieliśmy tą scenę z łuskaniem kłosów i dochodzi do konfrontacji między faryzeuszami a Jezusem, a Jezusem i zarzucają mu to, że łamie szabat, i wtedy im wyjaśnia, że chodzi bardziej o miłość i miłosierdzie niż o prawo. I dzisiaj mamy kontynuację, albo raczej konsekwencję tego. Oni wychodzą z tej sceny po to, żeby się naradzić, jak go zgładzić. Ludzie, którzy wychodzą z takiego punktu, w którym są ludźmi religijnymi, ludźmi, którzy znają prawo Boże, którzy znają prawo Mojżesza, którzy próbują przestrzegać, tak zakładam, tego prawa, dbają o czystość zasad, kiedy spotykają się z człowiekiem, który według nich łamie te zasady, to chcą go zgładzić. A przeciwieństwem tego jest Jezus, który pokazuje nam, i to jest ten cytat z Izajasza, Boga, który jest łagodny, Boga, który jest delikatny, który nie zgasi knotka, który nie złamie trzciny nadłamanej, <clears throat> czyli takiego Boga, który jest ostrożny, który właśnie w tych przykładach to widać bardzo mocno, bada rzeczywistość, bada człowieka i patrzy, co obronić i jak obronić w tym człowieku. <clears throat> I to jest ta właśnie różnica między religią, która będzie się trzymała prawa, która boi się utraty władzy nad człowiekiem, takiej władzy duchowej, ale de facto, tak jak widzimy w tym fragmencie, chcą go zgładzić, a więc też nad jego życiem doczesnym, nad jego fizycznością, a tym, co przynosi Jezus, co przynosi Bóg już w Starym Testamencie, takiej delikatnej ochrony człowieka. Z jednej strony jest ochrona prawa, a z drugiej strony jest ochrona człowieka. Zobaczenia, co w tym człowieku jest dobrego, czego się można uczepić, co należy obronić. I to jest ta różnica między właśnie religijnością a chrześcijaństwem. Między czymś, co jest rytualizmem, czymś, co nawet wynika z chrześcijaństwa, a tym, czym jest istota chrześcijaństwa. I myślę, że zanim zaczniemy sobie szukać przykładów na zewnątrz, albo tam gdzieś u góry, w sensie jakichś, jakichś ludzi, którzy mają wpływ na coś, to warto zobaczyć to u siebie. To znaczy, że uczciwy człowiek zobaczy w sobie jeden i drugi mechanizm. To znaczy, że mamy takie tendencje do tego, żeby bronić prawa i zasad za wszelką cenę, wtedy, kiedy to jakoś y, nie wiem jak to powiedzieć, broni tego, co myślimy. Czyli wykorzystujemy de facto religię, prawo religijne, w ogóle prawo do tego, żeby obronić to, co my myślimy, to, co jest nam bliższe. Ale mamy też takie tendencje, żeby wykorzystywać właśnie chrześcijaństwo, czyli to, co ono przynosi, czyli ochronę tego, co delikatne w nas, co y, narażone na zniszczenie wtedy, kiedy to ma bronić mnie. I rzecz jest w tym, żeby się dać tak przemienić, czyli nawrócić, zmienić swoje myślenie, żeby to stosować przede wszystkim wobec innych ludzi. To znaczy, zastosowawszy wobec siebie tę zasadę, która wypływa z chrześcijaństwa, mamy ją zacząć stosować wobec innych ludzi. Mamy patrzeć w ten sposób w ogóle na świat. Mamy w ten sposób patrzeć na rzeczywistość drugiego człowieka. Tego nas uczył Franciszek przez dwanaście lat. Właśnie, żebyśmy się nauczyli patrzeć bardzo indywidualnie, tak jak patrzy właśnie Bóg. Żebyśmy się patrzyli uczyć na sytuację człowieka tak, jak patrzy Bóg. To znaczy z takim <clears throat> wręcz precyzyjnym, detektywistycznym patrzeniem na drugiego, szukając tego, co należy obronić. Jeszcze raz pamiętajcie, to jest ten, ta trzcina nadłamana. To znaczy, rozumiecie, jak się idzie polem, nie wiem, jest po żniwach, ja, się nie, ja nie jestem rolnikiem, no ale czasami chodziłem przez pole i przecież tamtego jest mnóstwo na tej ziemi. I teraz Mesjasz jest tym, który nie zadepcze trzciny nadłamanej, czyli jest mega ostrożny. Jest kimś, kto widzi lekko tlący się płomyk i zrobi wszystko, żeby ten płomyk obronić, żeby go nie zgasić, żeby wiatr go nie zdmuchnął. A więc to są rzeczy, które wydają się być po prostu absurdalnie malutkie, nieistotne, a on właśnie jest tak uważny. I na tym polega <clears throat> rozeznawanie duchowe, żeby się nauczyć dostrzegać te malutkie rzeczy, uczepić się ich, bo na nich można zbudować coś większego. To jest tak inne od takiego religijnego myślenia. Jak się nawrócisz, przyjmiesz nasze zasady, wypełnisz wszystkie zasady, wtedy możesz żałować i możesz na przykład przyjąć Komunię Świętą. Wtedy zobaczcie, co się dzieje. Bóg staje się nagrodą. Bóg staje się kimś, kto yy, no właśnie tak naprawdę jest jakimś środkiem w rękach ludzkich do tego, żeby pokazać drugiemu, że mam nad tobą władzę. Są tacy ludzie, którzy Przypisują sobie prawo do tego, żeby innych poprawiać, żeby ich y, konfrontować, żeby im wytykać błędy, żeby wyciągać jakieś rzeczy z przeszłości, y, tylko po to, żeby pokazać, że oczywiście to jest bardzo ich subiektywna ocena, że czują się lepsi, bardziej uformowani, bardziej dojrzali. Jakby nie patrzą na to, co dany człowiek robi i dlaczego to robi, czyli szukają tego dobra, tylko od razu kręcą jakąś aferę. I myślę, że warto, yy, warto się uczyć z tego dzisiejszego fragmentu właśnie tej delikatności Boga. Tego, żeby zobaczyć, że cała frajda chrześcijaństwa polega na tym, żeby dostrzegać szczegóły, żeby dostrzegać drobnostki, a nie skupiać się tylko na tym, co wolno, czego nie wolno. Mamy szabat, nie wolno ci tego robić. No i, no i, no i widzieliśmy to we wczorajszej Ewangelii i dzisiejszej, do czego to doprowadza. Doprowadza do tego, że chce się takiego człowieka odszczelić, po prostu się go pozbyć. Więc prośmy dzisiaj Pana Boga o taką łaskę, żebyśmy byli ludźmi mądrymi, ale mądrymi ewangelicznie, żebyśmy potrafili, potrafili rozeznawać, patrzeć na szczegóły, na drobnostki, a nie byli tylko religijnymi urzędnikami, którzy kiedy spotykają się z kimś, kto nie spełnia kryteriów, chcą się go po prostu pozbyć. Tak jak chcieli się pozbyć Jezusa. Totalnie bez sensu. Dobrego dnia Wam życzę, dobrej soboty. Niech ten dzień dzisiejszy przyniesie Wam dużo radości, takich otwartych oczu, zmysłu, żeby dostrzegać najpierw w swoim życiu i w życiu innych ludzi właśnie te drobnostki dobra, żeby potem zobaczyć, jak to wszystko jest zbudowane, że możemy mieć niesamowitą wrażliwość, możemy mieć sobie czułość, która <clears throat> pomaga nam zobaczyć w sobie człowieka, ale też w drugim. I bardzo Wam dziękuję za Waszą obecność na kanale, za to, że mówicie o tym kanale, że posyłacie ten film dalej, że go udostępniacie. Dziękuję Wam za kciuki, serduszka i przede wszystkim moim patronom i patronkom za Waszą hojność wobec mnie. Dziękuję ekipie Supiego. Trzymajcie się i do zobaczenia jutro. Jak się obudzę. Do zobaczenia.